Stefan, jesteś zadowolony z wyników losowania? Tak czy owak Francji nie unikniesz w drugiej rundzie. Najpewniej trzeba będzie mierzyć się z twoją reprezentacją.
Zadowolony, no nie wiem. Jasne, że nasza grupa A nie jest najtrudniejsza, ale potem grupa D jest ważna. Musimy oglądać grupa A i grupa D. Grupa D jest bardzo trudna, jest ciężka. To znaczy, że potem musimy grać 4 bardzo trudne mecze.
Najprawdopodobniej będzie to reprezentacja Francji, Stanów Zjednoczonych jako drużyna z Ameryki Północnej, jest Iran, jest reprezentacja Italii. Nawet według ekspertów to jest trudniejszy zestaw niż ten, który będzie po połączeniu grupy B i C.
I Belgia też. Belgia też.
I Belgia, która będzie walczyła o ten awans.
Tak, no, Belgia wygrała ostatni raz z Francją. To no, dla niej będzie wojna o początku, tak.
Słuchaj, jesteś już zmęczony pewnie tymi wywiadami, jesteś w centrum uwagi. Spodziewałeś się, że w Polsce ta ceremonia losowania będzie przebiegać z taką pompą, że to będzie takie wielkie święto?
No, ta ceremonia była bardzo, bardzo ładna. Organizacja, spektakl, wszystko było bardzo piękne i było bardzo fajne, tak.
Muszę cię jeszcze zapytać o to, o co pytają kibice. Czy ty masz już w głowie pomysł na tę reprezentację? Wiesz już, jak ona będzie wyglądała, jeśli chodzi o personalne sprawy, o nazwiska?
No, oczywiście mam pomysł, ale nie mogę powiedzieć jeszcze.
To będzie najsilniejsza reprezentacja z możliwych?
No, to możliwe.
A medal będzie?
Ja mam nadzieję, tak.